Witam wszystkich po długiej przerwie. Dawno mnie tu nie było <laughs> na kanale, ale sezon się zaczyna, więc trzeba pochodzić po lesie. Trzecie wyjście moje w tym roku. Chodzę po takich gęstych świerkach. Bardzo gęste są. No i widzę odnogi. Nie wiem, czy to będzie świeże, ale raczej chyba nie. Raczej to stary jest. Podejdziemy, zobaczymy. Kurde, para tu jest. Tu drugi jest. Musiało być zalane tą wodą. Parunia z tamtego sezonu. Na pewno. Ta. Kurde. Ale ładne. Dwunastak. Ta, bo zieloną musiała być zalane. Parunia. Coś koło pięciu kilo ma na pewno. Ale piękna. No pięknie dzisiaj podarzyło. Jeden koło drugiego. Nie spodziewałem się takiej znajdki. No ale jest.